Moi drodzy, chciałbym już po raz ostatni wrócić do tej mojej nieszczęsnej, przegranej walki z Pawłem Jóźwiakiem. Chciałbym powtórzyć to, co już kilkakrotnie mówiłem. Ta walka była czysta, ta walka nie była ustawiona i takim gadaniem odbieracie tylko Pawłowi Jóźwiakowi no radość z tego zwycięstwa. On wygrał czysto. Z tych kamer, które pokazywane, z tych kamer, z których pokazywana była transmisja, wygląda to tak, jak on by mnie odepchnął. Ale to poprzedził czysty cios na brodę. Bardzo czysty cios na brodę i zaraz po tym, gdy przestanę tutaj do Was mówić, będziecie mieli okazję zobaczyć dwukrotnie z, z, z przybliżenia, jak to wyglądało. On mnie po prostu znokautował. No, no, gdzie drwa rąbią, wióry lecą, gdzie ciosy padają, ktoś kogoś może znokautować. Wygrał Paweł, serdecznie mu gratuluję. Sami zobaczcie, jak ten cios czysto wszedł.